Kurna!
No kurna no, no kurna no!
Już? Jest to już bitwa?
I co zrobiłeś?
Co się stało?
Ja, <laughs> jajco!
Gdzie jestem? Nie!
Rashbi nadal... Wiem, że Rashbi jest modem tam.
Gdzie jestem?
Ajajajaj.
Żyjecie? Jak się macie?
On tam ma samego luta bez ludzi, kumasz to?
No, no widzę właśnie, chłopco jest... Nie wiem, poszedł awka i jeszcze nowe skitu.
W czopku urodzony.
To, to, to tutaj ludki były.
Dla Mixa.
O kurna. A idą do was chyba.
O nie.
Troszkę rozjechali, nie? Podejdź troszkę do X-a.
No... Dałem. O, w dole mam jednego. Znalazłem. Ej, cygan, możemy go sfarmić.
Ja mam misję na tej mapie.
Jadę do was, jadę, ja do was jadę już, jadę, jadę do was.
Oj, oj, oj. Multi tutaj są w tym miejscu.
Żyjecie? Jak, się, jak, jak to wygląda?
No, git jest.
Jest git?
O.
Spaść na niego, czy nie?
No właśnie, multi ma go w krosie.
No. Ja znalazłem, znalazłem Ravena.
O, no ja też.
I Valkyrię. Nie, Harbinger, Harbinger.
Dobra, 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 dobra.
Multi dasz radę w tego Walkura? Nie.
O, ci dwaj mogą mnie pusznąć w sumie.
No nas ten jeden chyba będzie chciał.
To możemy porobić.
Ol. No, zjeżdżamy, no.
Rysio, zjedź może tutaj. Zjedź, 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 jedź, jedź do, jedź, jedź do przodu, jedź, jedź do przodu. To pies.
Nie wiem, czy to było. Oj, Adam.
Przejechać. Dalej. Multi, możesz ich tam zacząć dziabać?
On.
Eee...
Bo oni potem zaraz zjadą, nie?
Ja do was jadę właśnie.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj na to, trzymaj na to, multi.
Już zjechali. Nie, no oni już zjechali. Jest chyba lipa.
Zawsze dostaję, bo nic nie dojeżdżamy, mordo.
Raven nie, nie, Raven nie zjechał.
Oj, na tej mapie to się nie da grać tym czołgiem, no offense, ale... Da się na tej mapie, ja jestem minus.
No ja same.
Biorę już tego czołgu. Chciałem na tym czołgiem pograć na tej miejskiej mapie i nie mogę. Chłopa jeszcze speeda, nie? Albo drugi level, nie no. Nie, nie gram tym, przepraszam, nie da się. Na tej mapie to jest chodząca tragedia.
Go trzy hamburgerki, co?
Go next, no, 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 no.
A czekaj, bo multi to...
A nie, hamburgery z Ravenem.
Czekaj, bo multi może to jeszcze...
Dobra, multi jedź i minusuj się i gram next.
Czekaj, bo multi może to chyba zrobić.
Aha.
No, multi to może zrobić. Kurde!
Piszą.
Nie no, to wtedy był Kamila śmierdziało, a to Blast coś robił. Dobra, to co, w City lecimy, co? Go w City.
Tak, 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 dawaj, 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 dawaj. Nie solo jak ostatnio, bo to jak solówkę złapią, to jest problem później tego typu, że no.
Nie no, w sensie było, było spoko, tylko ja podjechałem za blisko.
Mhm.
Multi weź sobie to żółte, ja pojadę dalej.
A Cygan nie powinien wziąć, bo on jest...
Ja powinienem, dostaję już w plecy do arlekinów, tak?
E, spota mam.
Arlekiny są na plecy.
No.
To luz, olacie.
No ja też dostałem od Arlekina. O, dostał ode mnie. O, O.
Okej.
To, to uczucie jesteś...
Może byłoby coś tutaj złapać.
A nic, no dobra, ja, ja sobie wezmę tutaj to, bo jest jedno i...
Nic tutaj nie ma.
No ja mam jedno.
Shit, man, nic tutaj nie ma. Nikt się tutaj nie zrespił.
Nie. Chyba najlepiej w to będzie jechać na, na środek.
Musimy, no.
No.
Już mamy trochę lipę. Już mamy trochę lipę, widzowie, bo jak gramy takim setupem z fałką, to fajnie jest dorwać jakieś early party, jedno albo drugie, żeby się sfidować, no a my złapaliśmy całe nic.
No V-ka jest najlepsza, jeżeli chodzi o early game, ale potem jeżeli się szybko nie sfiduje, to no to problemy, duże problemy.
Problemy.
W dół lecimy, tak?
O, jest dużo rzeczy.
Nie wiem, czy tej fałki nie zrobić pod...
No.
Nie wiem, czy tej fałki nie zrobić pod armor może tym razem, bo ciągle pod H P ją robię. Nie wiem, czy to warto pod ten armor robić fałkę.
Ja zawsze pod H P robiłem.
Znaczy mamy dwa ham mamy dwa hamburgery, więc możesz, możesz pod H P.
Ja też.
Bo jak mamy dwa hamburgery, to D P M mamy spoko. O, no, pierniki bym zjadł, ale takie toruńskie. Dobre są. O.
O, jak to wygląda?
Tam Arlekin chyba jest u góry. Ja sobie muszę...
No nie weźmiemy tego zrzutu chyba, co?
Mm, zrzutu chyba nie. Ja muszę to zebrać, bo ja mam pierwszy level.
Okej, to ja jadę tam.
Jest tuż nade mną, okej. Ja jeszcze nie będę jakoś...
Cygan sam jesteś.
Ja wiem, ja wiem, wiem.
Ona cyganem jest.
Macie spota na nim?
Ej, on ma tylko trzysta H P. Porobisz go, Adam?
Nie, on, wiesz, no sobie pojedzie, nie?
O.
Tu jest trzech gości. Nie wiem, czy byśmy ich nie pusznęli.
No, no.
Oni zaraz tutaj zdropią na mnie.
Jadę, jadę, jadę.
Cztery gości? Dwa party?
No.
Chodź, Multi, do nas, Rysiek.
Jestem, jestem, jestem.
O, przy, zebrany przede mną, tutaj przede mną.
Oj, oj, oj. Jeżeli szybko tego nie zrobimy, będziemy, będziemy w ogromnym krosie.
Jest okej. Chodźcie do mnie po prostu.
Ej, tutaj ucieka chyba pluton arlekinów. Nie wiem, odciąć ich czy nie?
Dobra, dobra, chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra, nieważne.
Nie, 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 do mnie, do mnie, do mnie. Sobie tego gościa sfarmimy i w te arlekiny zaraz wjedziemy.
Podrop. A nie lepiej podropać?
Ja bym ich dusił.
Dobra, to dusimy. O, jest arlekin.
Chociaż damage na przestrzale.
Kurde, mówiłem, mogłem ich odcinać, szkoda.
Ale skoczył.
Bronić ich nie, na pewno nie będziemy. Przy strzale? Może się uda. To gówno za szybko jeździ z tych hitów.
<laughs> Od, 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 od.
Dobra, olej. Myślałem, że zrobimy jakiegoś więcej damage'a.
No ja się odbijam od nich jak strzelam.
A co z tym rzutem?
No idziemy, idziemy, chodź.
O, mnie zaraz coś strzeli. O, trafiłem.
Ja iksuję.
Nie, nie, nie grałem Waregiem. Nigdy nie grałem Waregiem, tylko hamburgerem i Ravenem. To najlepsze pod turniej.
Zbierajcie, zbierajcie te Uzi.
<laughs> Blast suszył skarpetki w piekarniku.
<laughs>
<laughs>
Ej, zobaczcie, co się stało!
Dobre.
No, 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 no trzy dropy mamy.
Co stało? No mamy.
No, no to każdy po jednym ma.
Zbieraj multi, ja zbiorę ten ostatni, moje ulti jest najmniej ee, ważne w tym momencie.
A multi zbierasz to, czy ja mam to zabrać?
Tak, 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 tak.
Dobra, to zbierz.
Najbliżej mam tutaj, nie chcę.
No, to zbieraj. Ja sobie zbiorę te, te, te zielone i te resztę. Ej!
Ile było punktów za wygranie meczu? Pamiętacie?
trzydzieści pięć chyba?
Oni chyba mi jadą na ryj, co?
No.
Eee... A...
Ej, oni chyba na cygana jadą, na, na cygana jadą!
No, no, jadę, jadę. A to są, o kurde, są Raveny, fuck. Ale splita żeśmy zrobili.
Ej, cygan to jest R I P.
Mm.
Cygan jest R I P.
Nie, mam, w krosie ich mamy. Jeżeli, jeżeli sfokusujemy tego Ravena, to, no to uratujemy Cygana. On one shot. One shot? Kurde, nie mam jak. O, bliać.
Nie taki był plan, widzowie, coś mi nie wyszło. <laughs> Ten Rewej nafidowany jest. Kurwa. Fałka jest mulasa, dostałem tam traka.
Nice multi. Dobra.
On jest bardzo nafidowany.
On musi się na tobie.
Piąty level ma. To był szósty. No jeszcze ktoś wam na plecy, Warek wam wjechał.
Dobra.
Nice.
O kurde.
Weź życie, weź życie!
Nie, ja, ja git, ja git, ja git, ja git.
Dobra, multi go pompuje na berserkerze. Nice, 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 nice. Uciekaj, uciekaj, Rysiu, nie rób pestek, uciekaj. Multi go sobie sam porobi, uciekaj.
Na luzie, widzę. On na mnie. Porobisz go? Porobisz. Dobra, ja muszę, no ja muszę sobie ich pozbierać, bo nie jest zbyt dobrze.
Weź życie!
Ja muszę ich wszystkich zebrać, i Cygana, i, i Ravena, i wszystko. A Multi teraz ładnego feeda dostał, chyba. Jak się... Nikogo to...
Bywa, gdy nie bierzesz dropów niebieskich?
Ej, e, Multi jesteśmy dwa na dwa.
Ja miałem po pierwsze ulti, a ulti...
No, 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 no.
Więc trzeba to jakoś dobrze rozegrać.
Nie, trochę za daleko odjechaliśmy od siebie, moim zdaniem.
Nie, nie, ale, ale jest git, jest git. Co, to zostały dwa Raveny. My mamy... O kurczę, jak oni będą mieli to swoje ulti, to może być nieciekawe. No się spróbuję na chwilę tak, żeby mieć maksymalny level, bo... A, ty też nie masz maksa.
Nie, nie.
A teraz szósty będę miał. Tutaj jest ogółem dużo, dużo tych punktów do zbierania. Nie wiem, ty po dropach chcesz jechać?
O, oni są na, na kier...
No to imo powinniśmy...
Oni są tu, tu widzisz ich?
Nie, nie sądziłem, że on będzie aż tak nafidowany na początku.
No, jadę już multi.
No oni są bardzo blisko.
No, widzę. Jadę, jadę.
Mm. Bierzesz to?
Tak, tak, wezmę to. Nie wiem, bijemy się z nimi, czy nie?
Oni wezmą. No nie wiem.
No dwa plutony zostały, czyli wy i oni.
No tak, no mamy dwa na dwa.
Yep. Macie ulti?
Aj, tylko kurczę, oni, oni mamy już full...
Multi nie sam, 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 nie sam.
Cześć, rzucę tam mgłę. Tam No.
Rzuć tam mgłę i dojedźcie ich od prawej.
I przy...
Od prawej, od prawej, stąd, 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 stąd.
I... Ile masz ultów?
Ja wszystko mam.
A, dobra, no to, to wezmę dropa, bo tak to...
No to i tak będzie po jednym ulcie, Rysio, wątpię, żebyś miał czas na mm, cooldown.
Tylko nie mam tego działa, co ma D P M niestety.
Ta, ale ja sobie... Ale, ale ja, ja, ja jak wezmę tego dropa, to będę miał pewnie wyższy level.
Oni uciekają!
No i brakuje trochę. No to go. Oni po dropa jadą. A nie, uciekają. No ale będziemy mieli przewagę pozycji. Będzie git.
Multi, pozbieraj sobie może coś tutaj, podlewelujesz.
No.
Ja muszę właśnie poziom wbić.
Żeby, żeby Rysio też podbił level, ale tutaj widzę, że zostawiają dużo prezentów, czyli oni uciekają, boją się tchórze.
To mi się wydaje, że oni nie mają levela.
No, no. Oni uciekają. No to ja się też tutaj zbiorę.
Zbustujcie się do szóstki, piątki i ich duście.
Ja mam szóstkę i prawie siódemkę, brakuje mi dwieście punktów.
Tutaj jest zielone, to weź.
No wiem, wiem, wiem.
Ja już mam nowe działo. A gdzie to jest? To było to. O, ja jestem max, no.
Ja to będę miał max teraz.
No to go. No i oni teraz mają high ground, niedobrze.
Nie, zabrakło mi kurna jeszcze chwilę, kilku punktów.
To strzelaj, strzelaj do nich po prostu, to ci wbi-, wbiją się te punkty same. Raven na krosie dojść do kamyka.
Multi przeżyjesz? Kurde.
Rysio tam pusznie z ulti. Od razu pal ulta mu na ryj, jak będziesz miał pewne pestki.
No. Ta, tylko.
Dobra, multi też dojechał, zaraz ich porobicie. Nice. No ty, ty masz przewagę taką levela, że chuj Jezus Maria. Wjeźdź tam po prostu. Multipal ulti i zaraz jak będziesz miał na nich bicie i wjeżdżaj. Z prawego go. Nice, dobra, easy winek. Zostaw multimu killa. Nice.
Aj, sorry.
Jest okej.
Oj, nie przebiłem.
Oj, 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 Rysio!
No, problemy.
Co to za mis pesteczki?
Problemy są problemy. Oj, oj, oj. Dobra, grunt, że win. Nice.
Rysio też zmęczony chyba dzisiaj.
No, sześć godzin siedzę przy, przy wocie już. W sensie nie, żeby to było jakoś dużo, tylko no mieliśmy turniej i... Ale tam.
Dobranoc, Baczpon. Dobranoc. No mamy to, moi drodzy, mamy zwycięstwo pierwsze.
Nice, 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 nice. As win, as winek. Multi, chcesz się zakwalifikować, to musimy grać do dwunastej, wiesz o tym?
Do dwunastej, do dwudziestej czy piątej może.
Do dwudziestej czwartej, no. No dasz radę chyba, no co, nie dasz rady?
Zobaczymy, zobaczymy.